Witam serdecznie. Dzisiaj chcielibyśmy przekazać y, chociaż fragmenty wystawy. Na pierwszym piętrze Galerii pod Kopułą prezentowaliśmy od pierwszego marca do dziesiątego maja wystawę Sztuka Ducha malarstwa Ewy Niśkiewicz-Krawczyk i Radosława Krawczyka. Proszę Państwa, Sztuka Ducha sugeruje coś, co po prostu przyświeca. Głównym przesłaniem i tematem numer jeden jest Biblia. Autorzy się odnoszą do, do, do sztu-, po prostu sztuka ducha, odnoszą się do tekstów, inspirują się Biblią. I proszę Państwa, jak Ewy Niśkiewicz-Krawczyk to są duże obrazy, yy, Radosława Krawczyka trochę w innej technice, yy, pastelą olejną, trochę mniejsze prace. I proszę Państwa, wygląda to w ten sposób, że jak powiedział kiedyś Jung, rozumienie jest trudne, dlatego większość ludzi ocenia. Ja bym tych obrazów nawet nie oceniał. Rozumienie tu też nie ma nic do rzeczy. Trzeba uruchomić intuicję. To jest trochę z tym malarstwem tak, jakbyśmy oglądali nocne niebo, najlepiej gdzieś poza miastem, bo w mieście to dosyć światła miasta przesłaniają obraz i patrzymy na rozgwieżdżone niebo. Jedni widzą i czują bezmiar czy ogrom wszechświata, jeszcze inni sądzą, że to tylko migotliwa dekoracja, a jeszcze inni, że jakaś tam gwiazdka to świeci tylko dla nich. Proszę Państwa, każdy widzi i czuje inaczej, bo każdy człowiek jest inny. Ewa y, umieszcza przy swoich obrazach nawet fragmenty, cytaty z Biblii, ale y, nie są to opisy y, scen biblijnych, y, takich obrazów przedstawiających sceny biblijne w muzeach dość. Tu mamy raczej refleksję y, na tematy kondycji duchowej i to właściwie tyle. Zobaczymy zaraz fragmenty wystawy i poznamy autorów. Dziękuję.
Ewa Niśkiewicz-Krawczyk, zapraszam do obejrzenia wystawy Sztuka Ducha, w której prezentuję prace przeważnie w dużych formatach. Są to kompozycje malarskie, abstrakcyjne. Pojawiają się w nich napisy hebrajskie, tytuły, które zaczerpnięte są też z Biblii.
Jest to forma malarstwa medytacyjnego, tak bym to nazwała, ponieważ kiedy maluję, puszczam muzykę uwielbienia i medytuję fragmenty z Biblii. Widoczny w tych pracach jest motyw koła, który koło jako figura doskonała jest dla mnie tym symbolem, który opisuje wszechmocnego, nieskończonego Boga.
Nazywam się Radosław Krawczyk. Jestem autorem tych prac, które tutaj wiszą w Bibliotece Miejskiej, Wojewódzkiej, to znaczy części prac, bo część prac to autorką części prac jest moja żona. Natomiast nawiązując do tego, co mój kolega Zbyszek wcześniej powiedział, jestem miłośnikiem Biblii i z niej czerpię inspirację zdecydowanie. Ale jeszcze ważniejszą rzeczą w moim życiu jest przyjaźń z, z autorem Biblii. I w sposób naturalny ta relacja, która jest dla mnie najważniejsza w moim życiu, relacja oparta na miłości, rzutuje na to, w jaki sposób tworzę, jak do tego podchodzę i co, w jaki sposób przetwarzam te swoje prace. Cykl wyeksponowany tutaj w bibliotece powstawał w przeciągu ostatniego roku. Są to małego formatu pastele olejne. Pragnąłem w nich zawrzeć coś, co jest niedostrzegalne ludzkim okiem, duchową rzeczywistość, która otacza nas wszystkich. I chociaż moje tworzenie jest intuicyjne i powstawanie tych prac było właśnie, właśnie takie, to jednak przyświecała mi myśl oparta właśnie na Biblii, żeby przekazać, uchwycić coś, za czym ludzkie serce tęskni, a za czym człowiek, przeciętny człowiek w głębi serca tęskni. Myślę, że każdy z nas może sobie odpowiedzieć na to pytanie sam, ale ja myślę, że człowiek tęskni za prawdziwą miłością, akceptacją, szczęściem, sprawiedliwością. I te rzeczy próbowałem w jakiś sposób uchwycić w swoich pracach. I byłbym szczęśliwy, gdyby odbiorca czy widz zobaczył w nich, albo może żeby te prace obudziły w nim jeszcze głębsze pragnienie poznania tej rzeczywistości, która jest dostępna dla każdego z nas. O ile, o ile się zatrzymamy, o ile wyciszymy się, jesteśmy w stanie wtedy ją dostrzec i bardziej zrozumieć. Zapraszam do kontemplowania naszych prac i mam nadzieję, że przyniosą coś dobrego.